Szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj będzie o wydobywaniu z siebie potencjału. E, mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego kwietnia, a więc uroczystość świętego Wojciecha. Gdyby była siódemka, byłaby dzisiaj w kolorze czerwonym. Ale do rzeczy. Co nam dziś mówi Ewangelia? E, święty Jan, którego słowa dzisiaj słyszymy, mówi o tym, e, że każdy z nas musi się stać, słowami oczywiście Pana Jezusa, że każdy z nas musi się stać jak ziarno pszenicy rzucone w ziemię. Tylko wtedy, kiedy takie ziarno obumrze, może wydać plon obfity. Co to znaczy obumrzeć? Dlaczego, dlaczego ziarno i czym jest plon obfity? Dlaczego ziarno? Od tego zaczniemy. Kiedy ja chodziłem do podstawówki, chyba w drugiej albo w trzeciej klasie musieliśmy zrobić takie zadanie domowe z wyhodowaniem fasolki. Każdy z nas musiał wtedy w domu wziąć białe ziarno fasolki, położyć na słoiku z wodą przykrytym od, od góry gazą i pod wpływem wilgoci słońca przez, przez dwa tygodnie obserwować, jak z tego z pozoru martwego ziarenka fasoli nagle zaczynają wyrastać pędy. Pamiętam, jak się strasznie ucieszyłem, widząc, że rzeczywiście z tego, w co nie wierzyłem, nagle, nagle staje się coś rzeczywistego, czyli że, że z tej twardej skorupki, która nagle odpada, wyrasta, wyrasta mały pęd, z którego później będzie całkiem sporej wielkości drzewko. Tak samo jest z naszym życiem. Tak samo jest z nami, kiedy, kiedy patrzymy na siebie, my też jesteśmy jak takie ziarno. Z pozoru często, kiedy na siebie patrzymy, może nam się wydawać, że pokrywa nas taka skorupa, w której brakuje życia. Taka skorupa, która właśnie jest twarda, czasem zimna, czasem bardzo mocno zwarta, nie dająca nic wpuścić do środka. I Pan Jezus dzisiaj przez świętego Jana mówi: jesteście takim ziarnem, ale macie w sobie potencjał, macie w sobie życie, macie w sobie y, możliwość do tego, żeby wydać obfity owoc. Ale musicie najpierw obumrzeć. To obumarcie y, to jest odrzucenie tej, y, tej twardej skorupy, która skrywa to, co jest w środku. Co jest tą twardą skorupą? Często jest nią w nas lęk, jest nią niewiara, jest jakaś nieufność. I to właśnie tego musimy się pozbyć, żeby to, co tkwi najgłębiej w nas, czyli w naszym sercu, nasz potencjał do świętości, do bycia szczęśliwymi, do zbawienia, do, do głoszenia całym swoim życiem nieprawdopodobnie pięknych rzeczy jako chrześcijanie, To wszystko musi z nas odpaść, żeby Pan Bóg miał dostęp do naszego serca, do tego skarbu ze wszystkich skarbów. Każdy z nas w pewnym sensie jest jak, jest jak ziarno, jest jak orzech, jest jak Arka Przymierza, tak, bo takiego też możemy sobie obrazu poszukać. To, co najcenniejsze, tkwi w nas w środku i Pan Jezus o tym doskonale wie, dlatego mówi, musicie to z siebie wydobyć. Musicie się zgodzić na to, żeby to wszystko, co jest waszą skorupą, co was skrywa, co sprawia wrażenie bycia martwym, żeby to wszystko odpadło. Wtedy, wtedy możliwe będzie wypuszczenie takiego prawdziwego, życiodajnego pędu, który w pewnym momencie waszego życia przyniesie owoce. No i właśnie, jeśli mamy wydać owoc, to jest to owoc, który dotyczy naszego życia, ale dotyczy też życia tych ludzi, których już spotkaliśmy albo których dopiero spotkamy. Owocem jest życie wieczne, owocem jest świętość, owocem jest życie szczęśliwe, owocem jest, jest życie, które nie jest życiem tylko dla siebie, ale jest też życiem dla innych. Tyle. Chciałbym was dzisiaj zachęcić do tego, żebyście patrząc w swoje serce zobaczyli tam, tam naprawdę coś, co jest życiodajne. Bo nam czasami łatwo jest ulec takiej pokusie, że, że, ta, że, ta, że, że, że patrząc na nas, na tę na tę skorupę, którą na sobie nosimy, często odnosimy takie wrażenie, że, no, że, że tam do środka się nie bardzo da dostać. A Pan Jezus nam dzisiaj mówi, nie ma, nie ma nic niemożliwego. Nie ma nic niemożliwego, bo każdy z was jest, jest wezwany, jest dysponowany do tego, żeby, żeby wydawać owoce, żeby być w pełni życiodajnym, żeby kochać, żeby się cieszyć, żeby mieć w sobie prawdziwą chrześcijańską radość i płodność. I do tego dzisiaj jesteśmy zachęcani. Do tego jesteśmy zachęcani tak trochę śladem świętego Wojciecha. Może nie od razu przez męczeństwo, ale przez zaufanie, odwagę i wierność Panu Bogu na pewno. Więc bądźcie dzisiaj jak fasola. Bądź jak fasola i wydaj owoc. Amen. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia. Dużo słońca dzisiaj jest, więc mnie dzisiaj od samego rana kawa na przykład przekonuje, że jest całkiem spoko. Trzymajcie się, pa!